Dzień dobry, witam Marcin Piasecki, a w studiu Rzeczpospolita T V gość pan Piotr Wielgomas, prezes firmy H R-owskiej, firmy rekrutacyjnej, firmy rekrutującej no, najwyższych menedżerów stanowiskami. Firma się nazywa BIGRAM i dzisiaj będziemy rozmawiać o rzeczy niesłychanie ważnej w życiu każdego menedżera, to znaczy podwyżce. Jak to zrobić, panie prezesie, żeby dostać podwyżkę?
To jest dosyć trudne pytanie, bo oczywiście to zależy od tego, w jakiej pracujemy branży, na jakim stanowisku, czy mamy rzeczywiste zasługi na rzecz firmy, czy tak naprawdę ta podwyżka jest w jakiś sposób uzasadniona. Tak? To przede wszystkim trzeba wyjść od tego, czy w firmie obowiązuje jakiś system, taki standardowy system podwyżkowy typu raz w roku, jest jakiś system ocen wcześniej, oceny okresowej związany właśnie z tym później cykl podwyżkowy. Jeżeli chcielibyśmy uzyskać podwyżkę, bo uważamy, że nam się należy z jakichś powodów, na przykład wiemy, że rynek płaci lepiej na naszym stanowisku, dostaliśmy ciekawsze oferty, headhunterzy do nas dzwonią i rzeczywiście czujemy, że to jest dla nas coś uzasadnionego, to oczywiście trzeba zacząć od takiej realnej oceny tego, co mamy, takiego bilansu jakby swojej sytuacji i tego, z czym chcemy na tą rozmowę do swojego przełożonego pójść.
No właśnie, jak się przygotować do takiej rozmowy, z czym iść do tego przełożonego?
Tak, przede wszystkim tutaj mówimy trochę jakby patrząc od kuchni o tym, że należałoby przygotować sobie dobre argumenty. Argumenty oczywiście nie związane z tym, że mamy wysoki kredyt i frank poszedł w górę, tylko argument związany z naszą pracą zawodową, czyli z tym, co osiągnęliśmy, co mamy zamiar osiągnąć, do czego się możemy zobowiązać, co tak naprawdę nas wyróżnia na tle kolegów podobnych, o podobnych jakby kompetencjach czy na podobnych stanowiskach. Jeżeli zakładamy, że jesteśmy szefem działu, pytanie, jak ten dział wygląda na tle innych. Musimy mieć świadomość, że szef będzie chciał, bo taka jest też jego rola, ocenić obiektywnie tą naszą prośbę i też ją w jakiś sposób zderzyć z sytuacją w firmie, z sytuacją innych działów, czy ewentualnie z naszymi osiągnięciami. Więc musimy mieć dużo argumentów merytorycznych, to przede wszystkim.
No właśnie, ale czy warto wybrać tak zwany dobry moment, to znaczy powiedzmy, że zrealizowaliśmy z sukcesem jakiś projekt istotny dla firmy. Czy to wtedy jest ten moment, czy szef, czy też szefowie firmy mogą to odczytać no tak niezbyt przyjemnie, jako wyraz jakiegoś cynizmu, takiego parcia na kasę? Jak to jest?
To znaczy trzeba też spojrzeć na to dwojako, bo można dostać jakby, można starać się o bonus, czyli jednorazową premię związaną z jakimś konkretnym zamknięciem konkretnego projektu. Czasami jest to związane z wartością tego projektu dla firmy, z jego długotrwałością, złożonością. My się tym zajmowaliśmy skutecznie, doprowadziliśmy do końca. Możemy wystąpić czy o bonus, czy też pójść dalej jakby o Podwyżka jest stałym świadczeniem ze strony firmy, więc tutaj rzeczywiście argumenty nie, nie powinny być tylko związane z jednym projektem, tylko raczej z szeregiem działań i tak naprawdę z taką wartością dodaną, tłumacząc z angielskiego, którą stanowimy dla firmy. I rzeczywiście raczej wyobraźmy sobie, szef powinien znaleźć się w sytuacji wyobrażenia sobie, co by było, jakby nas nie było w tej firmie, jeżeli byśmy przyjęli rzeczywiście ofertę od konkurencji, czy dużo traci, czy nasze stanowisko jest łatwo zastępowalne, tak? I to jest, to jest też dosyć jakby istotne, bo to jest spojrzenie z jego perspektywy. Dobry moment? Oczywiście tak, to znaczy nie należy iść do szefa w sytuacji, w której on ma nadmiar projektów, gdzie jest pod presją, nie ma czasu na rozmowę.
Ewentualnie po jakiejś porażce.
Tak, <laughs> ewentualnie po porażce i w sytuacji, w której on sam odczuwa bardzo dużą presję, czy też związaną z kosztami, czy też związaną właśnie z tym, że musi prowadzić restrukturyzację raczej. Sytuacja rozwojowa, kiedy firma zamierza dużo inwestować, kiedy firma zamierza się rozwijać, jest sytuacją optymalną. Oczywiście nie zawsze występuje.
No właśnie, panie prezesie, uzgadniamy, czy też szef godzi się na podwyżkę, tylko że tej podwyżki jest mało. Liczyliśmy na więcej. Czy warto w ogóle to sygnalizować, czy lepiej się zadowolić tym, co jest?
Przede wszystkim, jeżeli już zaczęliśmy negocjacje, to negocjacje muszą być dość konkretne. Znaczy nie możemy jakby powiedzieć, że chcemy podwyżkę i wyjść nie wiedząc nawet, czy nam się udało to ustalić i jakiej ona będzie wysokości. E, oczywiście, jeżeli jesteśmy, a jesteśmy, powinniśmy być jako menadżerowie wytrawnymi negocjatorami, to powinniśmy podjąć ten temat, e, bo bardzo często może paść pytanie, czego oczekujemy, tak? I wtedy musimy mieć świadomość, że jeżeli mamy teraz pensję, hipotetycznie, nie chciałbym nikogo tutaj frustrować, piętnaście tysięcy i chcemy zarabiać siedemnaście czy osiemnaście, to musimy wiedzieć, że na podobnych stanowiskach w innych firmach wynika to z naszej wiedzy o raportach płacowych, o takim rozpoznaniu rynku płaci się więcej, czy ewentualnie koledzy w innych departamentach zarabiają podobnie, czy też w innych firmach. Z drugiej strony musimy pokazać swoje kompetencje, tak? Musimy powiedzieć, że w tym roku udało nam się zrobić szereg rzeczy i przypomnieć o tym przełożonego bardzo często jest tak. Pamiętajmy, że nie jesteśmy najczęściej jedynymi, którym, którzy mu podlegają, więc w związku z tym może to być jego jedna z wielu rozmów i on musi dokładnie sobie przypomnieć te rzeczy, które firma zawdzięcza akurat nam.
Co zrobić w momencie, kiedy szef mówi nie?
Przede wszystkim znowu jako wytrawni negocjatorzy nie możemy się obrażać na, na sytuację. Możemy spróbować ponegocjować po pierwsze pytanie, kiedy mogę wrócić z tym pytaniem i od czego jest uzależniony ten powrót. Po drugie spytać się, czy w takim razie jest możliwy bonus związany właśnie z jakimś tam projektem, czy też możliwe są jakieś inne świadczenia. Pamiętajmy, że świadczenia pozapłacowe są też przeliczalne na pieniądze. Jeżeli dostaniemy ryczałt na samochód, dostaniemy inny samochód służbowy, czy dostaniemy szereg innych rzeczy, Przy wyższych stanowiskach to są świadczenia już bardziej złożone, akcje spółki, szereg innych możliwości, to, to też jest dla nas korzyść. Także trzeba też przyjść z szerokim, z szeroką paletą możliwości, bo jeżeli przychodzimy tylko po trzy i pół tysiąca złotych i wychodzimy, tego nie dostaniemy, to rzeczywiście mamy porażkę. Jeżeli przychodzimy z szerokimi możliwościami, łącznie z tym, że chcemy dodatkowy urlop, chcielibyśmy dodatkowe opłatę za studia M B A ze strony firmy, chcielibyśmy jakieś konkretne świadczenia, to być może uda nam się coś wynegocjować.
Panie prezesie, a z doświadczeń państwa firmy Bigramu, co wynika? W tym sensie, czy w tej chwili jest właśnie dobry moment tak generalnie na zwracanie się o podwyżki, czy po prostu podwyżki są przyznawane?
Moment zawsze jest dobry. Czy podwyżki są przyznawane? Oczywiście tak, tylko czym innym jest taka doroczna, jeżeli w firmach powinna być najczęściej ocena okresowa, ocena roczna, gdzie jest jakaś rozmowa oceniająca i jakby to czasem konsekwencji niesie sobą podwyżkę, ale jeżeli mówimy o podwyżce, która powinna być wykraczająca, wychodząca z szeregu, to rzeczywiście musimy się przygotować. Teraz jest dobry moment, bo gospodarka rośnie i przez najbliższe lata powinna rosnąć dynamicznie, co też jakby będzie związane z tym, że być może szef spojrzy na to inaczej. Jeżeli pomyślę o tym, ile czasu będę szukał nowej osoby, albo jak długo będę walczył z frustracją tego dżentelmena, jeżeli on wyjdzie z niczym z tego pokoju, to już lepiej się dogadajmy. I to jest też pewna metoda, tylko nie należy po pierwsze go nadużywać, po drugie mieć argumenty merytoryczne związane z pracą, a nie ze swoim życiem osobistym.
Trzymamy kciuki, przynajmniej ja trzymam kciuki za wszystkich tych, którzy będą starać się o podwyżki. Gościem Rzeczpospolitej T V był szef firmy rekrutacyjnej BIGRAM, pan Piotr Wielgomas.
Dziękuję bardzo.